Kochani, namówiliście nas na tą grę. Szczerze, nie mogłem spać po nocach, jak widziałem komentarz, że muszę zagrać w Dress to Impress, ale doszło do tego, ponieważ bardzo chcieliście. Razem z Matysiurą i z Wilczkiem zmierzymy się dzisiaj w challenge'u Dress to Impress! A yeah!
Zmierzymy to jest doskonałe słowo.
Zmierzymy ubrania, ciuszki, <laughs> syćko.
Wow.
Siura na drugim miejscu.
No to niezła.
Co jest?
Wilczek, jak ty skaczesz?
Znaczy, to jest parkour w ogóle, widzieliście to?
Le parkour! Szybko, mamy 8 sekund na parkour! Boże, jak ja kręcę tą dupcią. Skacz! Dobrze. O!
A jestem jak Jezus, chodzę po wodzie.
Mamy 6 minut na to, aby ukończyć swój strój. A jaka jest kategoria? Słuchajcie, pierwsza kategoria to Witch Wardrobe!
Czyli mam być wiedźmą?
Tak? To będzie łatwość.
Posuń się, laska, Boże.
O, to pierwsza drama, pierwsza kłótnia, jakby to Patryk powiedział. Ale wiecie co, teraz włosy zasłaniają mi pośladki, a trzeba też prezentować tutaj cały swój śmiślić czarne włosy z takim odcieniem różości. O, tu są ubrania, zbieramy kasę, żeby mieć, kurczę, na zakupki, bo jak mi się nie dorobię, to nie będę miała na zakupki.
Gdzie kolor skóry zmienić?
O, jest, odcienie skóry. I musisz wejść do solarium. Ja już się kocham, taką jaką jestem. Pierwsze co pomyślicie, co może mieć czarownica w swojej wardrobie? Co może trzymać, nie wiem, loda, puchar, może poduszkę?
To im się za gówno przykleiło do tyłka.
Pokaż, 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 pokaż!
Białe chmury jakieś, kurde, mam na dupie.
Co? To jest sierść kota, a nie białe chmury.
Aaaa!
<laughs> No.
Jezu, ale jestem slay.
Czyli taka... O.
O, no, wow, taka.
O.
O.
O. Ty, czemu ja nie mam twarzy? O, może kapelusz? <clears throat> Powiedzmy, że jest okej. O, czas minął!
O Jezus, to niezła wiedźma.
Sprawdzamy. Proszę stąd wydupiać w takim ubiorem.
To jest Glinda!
Gdzie?
Ona jest wiedźmą, tylko że cute.
Glizda.
Ariana Grande ją grała.
Ja dałem dwójkę. Ile daliście gwiazdek?
4. A może za wysoko, chyba przesadziłam.
Ja dwie.
Co to za Nicki Minaj?
To w ogóle mi za wiedźma.
Nie, no mi się nie podoba.
To nie jest wiedźma.
Od kiedy wiedźmy są opalone?
Bez kitu, ja też opaliłem swoją wiedźmę. No!
No to twoja jest ciemna.
<laughs> Twoja będzie przypalona wiedźma.
<laughs> Tak, o nie.
<laughs> Ze stosu.
O to... Co to krowa?
To się nazywa bielactwo.
Ona ma skóra taka. Ja bym dała dwójeczkę.
Dwójeczkę.
Fajne buty ma, podobają mi się.
Ja za tą wyjątkowość i za czarny strój już dam jedną gwiazdkę wyżej, czyli 3, bo dzisiaj jestem wybredna. O proszę, jaka wiedźma.
Wiedźma.
To jest Ariana Grande znowu jeden.
Nie, ale to nie jest do tematu w ogóle. To jest jedna gwiazdka.
Tak.
Halo, jury. O, to niezła wiedźma.
O!
Nie, no tutaj jest szósteczka nawet.
Nie no, twarzowe. Za twarzowe masz 4, nie?
Twarzowe.
<laughs> Jestem kotkiem wiedźmą.
Posikam się.
Nie widzieliście takiej nigdy?
Jestem posiurana normalnie.
No co Ariana Grande znowu je? Ale nogi jest... Co?
Wszystkie tu śpiewają, przepraszam bardzo, to jest koncert?
To za nogi dwójeczka, żeby była gwiazdeczka.
To ja też dwójeczkę dam. Czy oni wyzywają Arianę Grande od wiedźm? Przepraszam bardzo. Wilczek!
Idzie wiedźma!
Wow! Jest ej, zielony? Nie pomyślałam o tym.
A, no wiedźmowo!
No, też czwóreczka.
Ej, jak zrobić pozę? Ty, ty, ty.
O.
Ja jestem w szoku, coś ty wilczek oddupił.
Może ja idę. Patrzcie na mnie.
O!
O, też dobry.
Ej, dobra, to jest mocne.
Aż zazdroszczę wam teraz.
O, tak.
Tak.
<laughs>
Wywróć. Co ty robisz?
<laughs>
Jest!
O!
Wygrałam!
A, trójka!
Wszyscy wygraliśmy. Pięknie.
Ale musicie pozę jakąś zrobić.
O, właśnie.
<laughs> Ta poza mnie rozwala, nie? Ale leci screen, słuchajcie, na tapetę. Jestem tak zszokowany, jak wilczek w ogóle tak się dobrze ubrał, bo to wiecie, to jest jednak chłopak, nie? Ty, wilczek, chyba miałeś kiedyś do czynienia.
Przepraszam, Louis Vuitton, Gucci, kojarzysz kolegów?
Ej.
Koko. Moonwalk do przodu.
Tyle retro.
O, retro, lubię retro. Mam dwie prawe ręce jak Billy the Kid.
Lata 90.
I znowu będą trzy Ariany Grande, kurde. O, przegryzienie wargi, słuchajcie. No jest moc.
A tutaj możecie zmienić chłopa.
Można być chłopem?
No gdzie?
No, to chodź tu, tu chodźcie.
Gdzie jest tu?
Follow me.
<laughs>
Przodu.
Tutaj.
Lordoza!
O! Teraz mam damskie rzeczy ubierać?
Michael Jackson. Ale będę teraz perełka, ja pierdzielę. No tak kiedyś chodzili ubrani, nie wiecie? No to się dowiecie. Jakbym miał twarz baby? <laughs> O nie. 5 maść. Maść! Aż sam bym się tutaj wyprzytulał. <laughs> Nie ma fryzur dla faceta, chociaż łysy.
Łysy jest też facet.
<laughs> Łysy też facet. Okej, maleńka.
Ale tu mordy nie mogę swoje zrobić.
Można mordę, tam masz maść!
Maść! Jaki ja jestem umaściony teraz.
Okej, jeszcze spodnie byłoby dobrze założyć. Jakiś oversize.
Co?
Zgapiłeś ode mnie!
Eee!
Żelki ode mnie zgapiłeś!
Ja już się idę przebierać. 5 koszulek na krzyż. W co ja mam się ubrać?
To jest ten moment, kiedy przychodzisz z jednym ziomkiem albo z ziomeczką tak samo ubranym do szkoły i drama.
Tak.
<laughs> Baczność, odpocznij, odpocznij. O, ciebie potrzebowałem i róż. O, <laughs> lecę po złoto.
O, to jest bardzo 90s, no. To jest ładne.
No,
No.
Tym czwóreczkę dała nawet, no.
to jest dobre, no. Ja też dałem czwóreczkę.
Tutaj czwóreczka, rzeczywiście macie rację. To jest konkurencja.
Ja trochę pomyliłam czasy, to zrobiłam takie słodko pierdzące, ale no tutaj fajne robią outficiki, no.
O, to też jest mocno, no.
Ale czy to bym dał na retro?
No jest retro, jest obwisłe, chociaż w sumie...
Ja bym chyba tego nie dała. To jest takie bardzo nowoczesne. Nie, bo takich fryzur się nie robiło w tych czasach za bardzo, mi się wydaje.
No fryzur na pewno nie. Faktycznie, nie zauważyłem fryzury. <laughs>
Idzie! Messi.
Jest!
5 gwiazdeczek poproszę. Mała, widzisz tą piłkę?
Musi być piąteczka.
Za chwilę możesz ją przyjąć na klatę. Oj, o, wilczek!
<laughs>
<laughs> Ta poza do przodu mnie najbardziej rozdupca. 5 gwiazdeczek. Ale buty, sneakersy.
Co jest? Patrz tu! <laughs>
Siura, ty, o Jezus.
Wiecie, to jest granie w gierki.
Masz te same buty co wilczek. 5 gwiazdek.
Na Game Boyu gra. Nie wierzę.
O!
No ja PSP grałam kiedyś.
Co sądzicie o tym stroju?
To jest takie bardziej chyba lata 80.
Powiem ci, to jest
niż 90.
Tak, ja... Ale no te kwiatki były takie spoko, nie?
Rajtuzy ma dobre.
No, 3 gwiazdeczki.
No to jest retro mocno, no.
Jest reto.
To nie jest retro.
O, nie zagłosowałem! No!
Oj, to chyba nie wygra koleżanka.
<laughs>
<laughs> No nie, to nie.
Ona ma wąsy?
To są kolczyki.
On ma pieptyk.
Przecież kolczyków nie było w tamtych czasach. Znaczy były pewnie, ale z aluminium. <laughs>
2 na zachętę dajmy. Co?
O, jesteśmy tak świetni, że nawet na drugim miejscu nie jesteśmy.
On nie ma nikogo na drugim.
Przepraszam, czy wy mi daliście 5 gwiazdek, czy nie?
Oczywiście.
Tak, oczywiście.
No chyba nie, bo...
O, jesteś piąty, a jestem czwarty.
Mnie tu w ogóle nie ma, nie? A nie, jestem szósta.
To takie drugie podium mamy, ej, bez kitu. Ojenny, ale my się prezentujemy.
Okładka Voyage. Voyage, Voyage.
Vogue, a nie Voyage.
Aha.
<laughs> Wojaż! Wojaż!
Vogue to jest ten magazyn taki fast fancy.
To Bedi o tym śpiewał. Wilczek, co ty kombinujesz z tym kapeluszem?
Na razie przymierzam, no jeszcze nie kupiłem. Chodźcie, oprowadzę po męskim dziale, jeżeli chodzi o spodnie. Do wyboru mamy jajognioty albo ogrodniczki.
A to czekaj, ja ci coś pokażę. Chodź za mną, chodź. <laughs> Tylko czekaj, zmienię pozycję. Chodź za mną. <laughs> O.
To w ogóle zmienia postać wszystkiego. Wygląda, jakbym miał... Nie powiem co.
Nie przejmuj się, kochanie. Może teraz dostanę większą notę, bo ostatnio to coś mi tu się nie zgadzało. Piąte miejsce, ludzie, przecież to jest...
To jury było nie stąd.
Julie chyba, nie jury.
Szule w taksi.
<laughs> Dobrze.
Sezamki. Nie, ja tu w ogóle nie mam pomysłu na voyage.
<laughs> Wojaż, wojaż, no żeś dał po gaciach. Kolor kurtki jeszcze bym zmienił. I nie chciałbym, żeby spodnie były aż tak walące po oczach. O nie, dobra, to się robi spoko. O, pewniejszy siebie twarz, bardziej baby. Poproszę buty! Gdzie są buty?
W lewo, w lewo, no tu.
C, C, C.
W lewo idź.
Gdzie mam, gdzie? Te sneakersy wezmę, bo ładne były. Czuję, że teraz będzie podium. O!
O jest.
Łe.
Co myślicie?
A nie, no Vogue, jeszcze ta czerwona szminka, nie no, slay.
Nie, no jest, nie, to jest mocne. Totalnie nawet nie wiem, co jest ten voyage, więc nie wiedziałem, jaki ma być styl.
<laughs> Voyage. Chciałabym zobaczyć, nie? Jak ty byś zrobił styl voyage.
Co tu się...
Jeszcze dziurawa koszulka, nie, no przecież najgorzej. Nie?
Nie no, 5 gwiazdek. <laughs> O, dzień dobry, glamour.
No to powiem ci...
Czy wiesz, Vogue, zapracowana kobieta. Ja rozmawiam przez fona.
Bo my mieliśmy być jako jury.
<laughs> Przez pana.
Co ty do mnie mówisz?
<laughs>
Ojeny, ależ ona się prezentuje. Co myślicie?
Moim zdaniem okulary już były, także to jest ewidentna podróbka.
Czarny kapturek.
Nic wyróżniającego się.
Nie nawłajasz.
No, tu pani dyrektor z firmy.
No, to jest bardzo Vogue, Voyage.
To jest pani Włajasz.
Ja bym tutaj czwóreczkę nawet dała.
<laughs> 4.
Tak jak mówisz, no. Czwóreczka to...
No, ładnie bardzo. Fajne okulary ma takie właśnie. Bardziej takie bym ubrała, no.
Ten board o, <laughs> się wygięło. Okej, co my tu mamy dalej?
Dobra, też mocno.
Ciekawa persona, kreatywnie na pewno.
Nie no, w sumie nic mi nie pasuje.
Ja dwójeczkę dam. Te włosy ładne, takie lokowane. O!
O, ale wlazła.
Tu w ogóle pani się chyba gierki pomyliły.
Mi się wydaje, że ona miała urodziny, dostała za dużo kasy na urodziny i wydała wszystko teraz. Wykupiła całą możliwą garderobę. Co jest?
Slay.
Brawo, Siurka! Czwarte miejsce. Wilczek, ale byłeś lepszy niż te dwie panienki.
No słuchaj, a wątpiłeś?
Nigdy w życiu, kochanie. Nie! Nie, nie jeden! Dupa mi wyskoczyła. Ludzie, przebrnęliśmy przez to. Matysiura pewnie się dobrze bawiła. My też przecież z Wilczkiem świetnie, prawda?
Ja się zastanawiam, czy po prostu nie robić tego na pełny etat.
<laughs> No. Także mam nadzieję, że wam się podobały nasze stroje i myślę, że powinniśmy dostawać lepsze noty. Coś tutaj jurorzy byli podstawieni.
Może z widzami kiedyś.
Turniej widzów? O.
Ale to by musiało zostać dużo łapek.
Ze 100 tysięcy, dobra. Więc 100 tysięcy łapek w górę <laughs> i lecimy pokaz mody z widzami.
Ho, ho!
Trzymajcie się, bless.